Mamy pierwszy noworoczny dzień, dzień 1 stycznia 2022 roku. No i mamy pierwszą grę wydaną w tym roku na Commodore 64 pod tytułem APESHIT. Czyż lepiej nie można sobie było wymarzyć początku nowego roku? APESHIT to super szybka, jednoprzyciskowa gra stworzona przez studio Megastyle, którą możecie kojarzyć z takich produkcji jak choćby Lumberjack Deluxe, Kapitan Cloudberry, Rainbow Edge czy też Exploding Fish. APESHIT to gra, w której sterując sympatyczną małpką przeskakujemy z drzewa na drzewo, unikając jednocześnie jakiegokolwiek kontaktu z pełzającymi po drzewach owadami. Jest to gra z serii tak zwanych turniejówek, czyli gramy tak długo, aż padniemy. Nie ma tutaj określonej ilości punktów, która determinowałaby przejście naszej małpki do następnego poziomu. Gramy tak długo, jak długo będziemy w stanie unikać kontaktu z owadami pełzającymi po drzewie oraz oczywiście jeśli nie spadniemy na ziemię pomiędzy drzewami. Ścieżkę dźwiękową w czasie ładowania gry stworzył legendarny Lukash, także możecie być pewni, że jest, czy też stoi ona na bardzo wysokim poziomie. No i oczywiście, jeśli jesteście wyspani po nocy sylwestrowej i macie ochotę poskakać pomiędzy drzewami, no to oczywiście zapraszam.
Tak, no i możemy sobie zaczynać. No i powiedzcie, jak Wam się podobał utwór Lukasza. <laughs> Myślę, że przypadł Wam tak jak i mi do gustu. No a tymczasem sobie będziemy zaczynać oczywiście nasze skakanie pomiędzy drzewami po sylwestrowej nocy. No i dobra, o tutaj jest zapisany mój rekord, oczywiście parę minut po północy. Uruchomiłem sobie grę, no i spróbowałem swoich umiejętności. <laughs> No i udało mi się uzbierać 40 punktów. Ciekaw jestem, ile teraz po przespaniu niepełnej nocy uda się mi teraz dziabnąć. Oj, było blisko. No właśnie, było blisko, ale zetknięcia się z owadem. Dobra, próbujemy dalej. Trzeba też uważać oczywiście, żeby za wysoko nie pobiec tą małpką, bo jak dotkniemy liści, to również spadamy z drzewa. Pięknie, banan zebrany. Aj, niepotrzebnie, to był trik nerwowy. 58 punktów. Dobra, próbujmy dalej. Jak tym razem? A właśnie. Trzynastka dla niektórych pechowa, no w moim przypadku jest niestety tak. 13 punktów, spróbujmy jeszcze raz. Ej, nie zauważyłem tej małej żmijki czarnej. 2 na 12. Dobra, ostatni raz, żeby was nie zanudzać. Poskaczymy sobie. Ajajajajajaj. Za szybko, ale czemu tutaj nie było w ogóle banana teraz? Nie, jeszcze raz sprawdzimy tą gierkę. Czemu nie było bananów? Ja wiem, że to jest wszystko losowe, ale mimo wszystko. Ajajaj, wyskoczył. No właśnie, tutaj jest niebezpieczne z lewej strony, tak z wysoka wyskakiwać, czy też przeskakiwać, no bo w tym momencie od razu ktoś tam się może czaić i schodzić na dół. No i dobra, mój rekordzik 58. Zachęcam Was oczywiście do ściągnięcia owej gry, wsparcia również autora. Będzie mu na pewno niezmiernie miło, jeśli docenicie jego pracę włożoną w stworzenie owej gry. No i podzielcie się oczywiście w komentarzu, ile punkcików Wam się udało zdobyć. Jestem ciekaw, czy po tej bombardowej, jak się to mówi, wystrzałowej nocy <laughs> będziecie w stanie sobie troszeczkę poskakać. A jeśli tak, to na ile Wam to wszystko, te emocje pozwolą. Także jak przystało na pierwszy dzień nowego roku, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego naj, a przede wszystkim jednej rzeczy, dużo, dużo zdrówka. No i z tym pozytywnym przesłaniem żegnam się z Wami. Wszystkiego dobrego. Cześć!